Ta mapa była spoko akurat.
We gotta find the discs
Patrzcie, co mamy robić lepiej.
Aha, dyskietka.
Teraz mamy laboratorium, no.
Coś tam w kompie, no i spierdalamy.
the computers. That should open the door to Bellman's secret library.
Zhakować.
Then make our way across the library and we're good.
Dobrze, dobrze. Mhm. Kim ja?
Dobra, i teraz tak, co robi... Tu ile się można tego wybrać? Ult i medic wybieram.
Mam latarkę. Need computer disk, czyli tu musimy wrócić z dyskietką, dobra.
Możesz wybrać jedno, Aga, a nie dwa.
Just uważajcie, bo to może nam rozpieprzyć. O, barykada, zrobię to.
Find the disk.
Barykaduję, żeby nas nie zepsuł. Ciulas.
Dobra.
Trzeba zbierać zapasy od razu, żeby wytwarzać.
No ale to co, maskę gazową? Co mi to ta maska daje?
Ja miałem w ogóle...
Find the disk.
O, wyszedłem na zewnątrz.
Jestem też.
No. Da się ślizgać? Nie.
Ja się...
Słyszałam coś.
No.
Macie skaner.
Kurwa, pająki.
Takie...
Jak macie skaner, to możecie go wykryć.
Tu się bije, nie?
O, już ktoś ma dyskietkę, nice.
Tupo.
Mhm.
No to hit.
No bo już...
Też barykaduję.
Shortcut tutaj jest napisane.
Okej.
Ja pobarykadowałem jego przejście.
A disk has been installed.
Teraz musimy iść na wprost.
Czemu tu jest pułapka jakaś?
Bo on tu jest w takim razie.
Ja disarm zrobię.
Jak się robią pułapki kołowe, znaczy, że on tu jest, tylko niewidzialny.
<gasps> Pająk jest chyba, kurwa.
A jak się spada na dół? Aha, po prostu się schodzi.
Goni mnie ten pająk, ja spierdalam.
No na pewno.
50 zdrowia mi zostaje. Jesteś medykiem?
Nie. Możesz się zrobić.
Nie. Oh my god.
Dobra, ja włączam kompa.
Dobra, nie ruszamy się. A co to jest tutaj takie?
Mam dyskietkę też. O Boże, to dwie dyskietki trzeba było, jaka porażka.
Muzyka się zrobiła źle.
No. Czyli jest blisko.
Nieważne, ja mam dyskietkę.
Tu jest przejście w tej bibliotece, dobra.
To co są te
Ale mi narzygał.
Ja wkładam drugą dyskietkę, jakby co.
Kurwa.
O kurde, coś się dzieje.
On tu jest chyba.
Jest ten pająk tu.
Kurwa, może zdążę.
Obrzydliwy. Bić go po
Nie, nie damy z nim
Zdążyłem.
dupie.
rady.
Jeszcze trzecia dyskietka musimy, szybką.
Już nie mam życia.
Walić go, umarł. Nie.
Za mną jest zwykły pająk. Piście go ma.
Zabiliśmy go.
Okej.
Słuchajcie, ja schodzę do piwnicy jakiejś.
Ile pająków za tobą idzie?
Wiem.
Za mną?
Za Zudizem.
Mogę zabarykadować drzwi, ale to nie wiem, czy coś to da.
Ale muza jest tak...
Słuchajcie, mam trzecią dyskietkę i w chuj pająków za drzwiami, nie wiem, co mam zrobić.
Co masz?
Ja cały czas ginę, bo mi ciągle się kwas robi jakiś.
Jak wyjdę tędy.
Dobra, on mnie wyleczył chyba.
I tędy.
No ja zaraz będę leżeć też.
O, tu jest człowiek martwy, hit. Thank you, bitch.
Czy on widzi, że ja zabijam na przykład te pająki, czy nie?
Dobra, ja biegnę za kimś.
Ja właśnie ich nie zabijam na wszelki wypadek.
O kurwa, on jest za nami. Mogę jakoś zgasić latarkę?
Kurde, no uderzyłam go.
No czemu ja uderzam go i nie mogę go zabić? Nie rozumiem, jakieś lagi są czy co?
Mi zabrał dyskietkę w ogóle z ręki, hit.
Aha.
Johnny Silverhand mi zabrał.
Making something.
Dobra, robię sobie łeb.
I call this the Nickinator 2000.
Łeb sobie robisz?
Trochę życia mi dało, chociaż tyle.
Ja jako technician mogę barykadować drzwi.
Collecting these.
No to spoko z tą skrzynką, tak?
Tak.
No trzeba się tego wszystkiego nauczyć, no.
Tak, tylko że nie mam...
Wiesz, jakbyś teraz wlazł do dybydy, to też byś opierdolca tam dostał.
Trzeba Agę uratować.
Trzeba Silverhanda ratować, bo on ma kurwa dyskietkę.
I have a feeling these will soon come in handy.
A to jest ostatnia.
Ale ci tutaj też nie są zbyt mili, bo on miał jakieś strzykawki i sobie strzyknął, coś mi powiedział i uciekł i mnie nie wyleczył.
Yukine nie żyje.
Proszę. Aga jest u góry, dobra.
Kurwa, on tu jest z nią.
Kucnij, wyłącz tą latarkę.
Jak to się wyłącza?
Nie wiem, jak to się robi. O, wyłączyłaś, dobra.
Ja nie.
Idę.
Instaluję, ale on tu chyba jest.
Ja po Agę idę jakoś.
Tak, jest, zabija mnie.
Nie pozwolił ci.
Próbuję iść.
Kurde, no już prawie.
Jesteśmy.
Barykaduję drzwi, on nie może przejść. Zamknąłem go tam.
No i git. Ech, tutaj taki Dwight biega. Ten w niebieskiej koszulce z plecakiem.
On rozwala te drzwi, więc macie czas na dyskietkę szybko.
Trzeba iść po Silverhanda właśnie teraz.
Idę, spadłem na dół. Połamałem sobie trochę nogi.
Dobra, ja leczę jakiegoś ziomka.
Kurwa, ile pająków.
Jak się włącza latarkę, wiecie?
Ja nie wiem.
No ale otwórz te drzwi mi, co żeś mi zamknął?
Aha, no zamykaj, bo te pająki. Myślałem, że nie macie tam.
No dobra, ale...
Nie da się wyłączyć latarki, może on jej nie widzi.
Ile ci brakuje życia?
No może widzi właśnie. Ja mam 70.
Ja w ogóle nie mam.
Dobra,
Kurwa, on tu jest u
Okej.
więcej nie mogę.
góry.
No dobra, dzięki.
Mam pół apteczki, bo mam pół...
Nie da się zrobić tej dyskietki, bo on tu kampi.
Trzeba na górę przyjść i go zabić. Wszyscy musimy go bić.
Tylko ja nie mam czym.
Dobra, robię to, najwyżej umrę.
No idę też dachem już.
Ale nie wiem, jak się właśnie dostać.
Szybko. Mam 3/4.
Za tobą.
Dobra, mam.
Na dwór musisz wyjść, Aga.
Hack the first computer. Nie, on mnie znalazł.
To jest na dół gdzieś.
Tak, on tu jest gdzieś na dole. Słyszę go. A to pająki, o
Biję go,
Pająki,
kurwa, Tumberski.
pomóżcie.
no.
Kurde, już nie mogłam.
Szybko zamykam drzwi. O kurwa.
Ja umrę chyba już.
Super się zamknęły te drzwi. Ona mnie leczy.
Ile razy można umrzeć?
Chuj, dopóki się czas nie skończy.
Hakuję to. Tak, dopóki będzie miał kto odrodzić.
Jestem. Zabarykadowałem drzwi w razie czego. O kurwa, drugie jest po drugiej stronie zupełnie.
Zrobiłem. Ja pierdolę. Pułapki rozstawia za tobą, Zudiz.
Widzę. Zamykam drzwi.
No disarmnij to.
Ale ty jesteś nienormalny. Chodź do pani, chodź. No chodź.
Chodź, dopóki mnie nie uratują, to cię mogę głaskać. Chodź, a no ale karate nie będę robić, chodź. No chodź.
A czemu ty umarłaś zaś?
No mnie złapał.
Dobra, idę na
Gdzie się po nią?
Już cichutko będziesz, tak?
górę.
Bo ci powiedziałam, jakie będą konsekwencje, tak?
Ja się postaram zhakować.
To jest jeszcze wyżej?
No powiedziałam.
Jak ja mam tam iść?
Cichutko. Musisz być cichutko, grzeczny chłopczyk.
Tędy mogę wskoczyć. Można.
Boże, ja tu utknąłem.
Nie, to jest pokój zamykania ludzi. Tutaj więżą. Mnie ratujesz?
Boże. Tak.
Dobra, Aleksiu, koniec. No niestety, bo ja już jestem uratowana, muszę iść.
Aha.
Ale przynajmniej mam apteczkę od początku.
Dobra, Mołotowa zrobię. Dobra, dzięki.
Jesteś w pełni wyleczony.
Mhm.
Kurwa, ile to jest pająków.
To jesteś na górze niby.
Tak, uciekamy.
Mhm. A ja mam not enough scrap.
O Boże, wpadłem w pułapkę.
Boże.
O kurwa, zabił mnie.
Help Zudiz.
Jak na górę się tu wchodzi? Tędy.
No ciężko.
Ale widzę, że trzeci mecz już nam coraz lepiej idzie.
To zależy pewnie jaka mapa, nie?
Zależy, jak ogarniemy to.
On go tu zabije zaraz pewnie.
Ej, ktoś mnie zajebał? Nie, już myślałem. Nie oślepiony został.
Hakuję to, ale ja się boję, bo on tu przyjdzie. Na bańkę milion.
Nie ma go. Nie, bo patrzę, nie widzę go.
Zrobione.
Złapaj mnie! Złapę?
Złapę mnie. Kurwa, zabiło mnie.
O.
Znaczy ja spadłem.
A, zrobiłeś to samo co ja.
Musiałby mnie ktoś podnieść po prostu.
Kurde. No to może przyjdą do ciebie oni.
O, przyszedł, dobra.
Fajnie, że jeszcze pająki mnie zaczęły żreć, jak leżę, ej. No ale killerzy są różni, czy...
Tak. No patrz, nie mogę się ruszyć, bo jest... Ja pierdolę. On tu jest.
Boże, oślepiłaś mnie, dziecko.
Ja go słyszę. Aha,
Zudiz.
To są góry.
zabija.
Kurwa, jebane pająki.
Zbieraj po nich te, bo oni rzeczki zostawiają.
Jak mam teraz wrócić?
Jak najszybciej.
No to spadłem z samej góry w taką dziurę w podłodze.
Zudiz biedny. Ale kurde, że nie widać, gdzie człowiek leży, nie? Gdzieś tu pewnie na zewnątrz leży.
Ej, tu jest Tumberski, no widzę Tumberskiego, ale jak mam tam wrócić, to nie wiem.
Nie no, ja już żyję przecież.
Aha.
Trzeba pomóc Yukinę, idę po nią. Wyjdźcie do celu może.
Get ready.
Jak mam iść do celu?
00. Waiting for rescue, okej.
Jak mam iść do góry?
Słyszę go coś tu. No goni nas, zajebiście.
Nie wiem, jak mam iść do góry.
A tu pająki są, muszą tu być te pająki?
Jak mam po nią iść?
Nie wiem w ogóle, bo ja siebie nie widzę, gdzie ja jestem, bo to mi nie pokazuje.
Dobra, widzę, jak mam po nią iść. O Boże, jaka to jest droga po nią, ja pierdolę.
Odpaliłem go. Pół życia ma jeszcze.
Kurde, w jakichś rusztowaniach.
Ja się czołgam. Umarłem.
Dobra, wypuściłem ją.
Jezu, to nie ja.
Friends forever, right?
<laughs> Jak umarł mój Boże, kisnę.
Tak powiedziała?
O, jak ją uwolniłem. Głupia Franca.
Tam u góry byłem już przy tym wyjściu, ale co?
A gdzie Agunia jest?
Ktoś ratuje kogoś.
Dobra, robi mnie ktoś, ratuje. Ta dziewczyna, co Zudizem uratował.
Silverhand.
Dobra, to jeszcze ja, ale gdzie ja jestem? Ja nie wiem, gdzieś w bibliotece.
Koło celu. Niedaleko celu, dobra, idę też. Kurwa, on jest gdzieś za mną.
Mhm. Jest gdzieś tu.
Nie ma na razie.
Nie ma wejścia, wypierdalaj.
O Boże, słyszę już.
On rozwala te drzwi szybko.
Mhm. Ile pająków tu idzie, ja jebę.
Mhm.
Szybko.
Dobra, zrobię sobie hełm.
Aha, zniknęła pułapka, to niedobrze, chyba ją zabrał.
Na górę się idzie?
Ona gada, doktor Amber? O Jezu!
Ej!
Bijcie go! Bijcie go, bo on ma mało życia już!
Prosto na mnie spadł z góry. Z siekierę mi wbił w głowę.
No! Zabijcie go, no już! Kurde, miał kapkę życia.
Dopiero się odrodziłem, co za gówno.
Też, ale kurde, jeszcze by go ktoś uderzył i już by padł. Live 99% we can save.
Otworzyłem.
Yukine pisze. Ale co 99% we can save?
No pewnie ta korbka czy coś, nie wiem.
O kurwa, escape gate is closing. I co teraz?
No miałeś zostawić chyba na 90... O, wyzwał cię od idioty.
Gdzie? Ja nic nie widzę.
Na czacie.
A ja nie widzę czatu, czemu?
No ale nie widzisz, było.
Ja też nie.
Enterem.
Dobra, coś pod spodem, wytegujemy cię. Otwierają mnie. Tak. Dobra, spierdalamy, mam jeszcze pół minuty.
No ale ja nie wiem gdzie.
U góry.
Nie mam sprintu już. Super.
O Boże, najebał tu pułapkę.
Zabija tu kogoś.
Nie. Patrz, ona ci nie pomoże. Pomogli ci, no. Uciekaj, Zudiz.
Nie mogę.
Leć. Ale gdzie?
Koniec czasu, nara.
No patrz, byłem przed tym już.
Kurwa, ja nie wiedziałem, że to tak działa, sorry ludzie.
I hate you, I hate you. Napisałam, że to nasz pierwszy raz, że przepraszamy.
Można zostawić na 99% widocznie tą korbkę.
Tak, można, ja ją dobiłem, bo ja myślałem, że on nie skończył, bo akurat go jebnął wtedy, to ja myślałem, że on przypadkiem nie skończył.
No trudno. Będę zwyzywany, ale dziwne, bo nie widziałem tego czatu. Może wyłączony ma?
Bo go nie widać.
Może tak szybciutko, może, wiesz,
Tak, bo to znika zaraz.
Dobra, ja biorę tego medyka, bo przynajmniej was leczka.
Ja biorę technika bez... Ja go zamykam za sobą i zamykam mu drzwi nara.
Tu się skacze, okej. Tu się bije.
To co daje to skanowadło?
Możesz go oślepić i widzisz, gdzie on jest.
Kontrolem się kłóca.
No, to masz raz na jakiś czas, także teraz masz przejebane.
Aha, coś takiego. No dobra, no testuję, nie?
Tu będziemy wychodzić.
A tu się da coś mówić? A gdzie te wytwarzanie pod R macie, tak? Not enough. I coś jeszcze?
Chyba nie, FM się rozbraja.
Masz F1, F1 naciśnij, masz całe wszystko na dole.
FM się rozbraja, no i co? Kucasz kontrolem i tyle.
G wyrzuca rzeczy.
F1. R crafting. Okej.
Ale to mi wariuje i co wtedy na przykład?
No i to znaczy, że on jest niedaleko.
No to jest niedaleko.
A rzeczy zbieracie czym?
Pająki cię gonią.
Tak.
F, search, okej. O kurde, ja mam bardzo dużo pająków.
Bije kogoś już?
Nie, nie pająki, po prostu. Czym się F pick up się robi? Takie to trochę niezbyt.
Te pająki się tutaj ciągle rodzą.
Co, ona mi pająki leczy?
O Boże, on tu jest.
Kurwa, coś się dzieje.
Oślepiłem go, uciekam.
Robię pigułki przeciwbólowe. Okej, mam je w ekwipunku teraz, spoko.
A to ten duży pająk mnie dopadł. Ja pierdzielę!
O Boże.
No nie wierzę, że mnie ten pająk zeżarł.
Ja mnie
No tak.
Kurde, oczywiście nie nagrywam.
zatruło coś, otworzyłem skrzynkę zatrutą.
Czemu?
Co?
Czemu?
Nie nacisłam. Umarłam.
Bo cały czas włączona.
Zabił mnie pająk. Dobra, ja chcę być medykiem. Ale tutaj przynajmniej widzę, że mogę, podchodzę do kogoś, leczę.
Pajęczyca jest! O Boże!
Co to są te żółte kółka takie, Zudiz, to przebiegłeś obok?
To super, pajęczyca mnie zabija.
To znaczy?
Ja myślałem, że ona nie może przejść przez takie rzeczy, jak ja kucam. Ona sobie w ogóle przeszła na wyjebungo i nara.
Aha. Ktoś mnie ratuje? It was so disgusting.
Plułam jakimś jadem, w ogóle świecę się cały.
On tu jest.
Też.
Kurwa mać.
Tu jest ten, do tego.
No i teraz idziesz.
Oślepiłem ją.
Tak.
I co teraz? Uciekam, tak?
Mhm. Myślałem, że po to jest crouch, że na kuckach mnie nie może przejść przez te przejścia, co ja mogę. Ona sobie w ogóle weszła, no i wololo, chuj, że jest 3 razy większe od tego wejścia.
Boże, cisza.
Mój brat bliźniak.
Dobra, i co, powiedzcie mi, co ta maska mi daje?
Hello!
Bo to, że mi ogranicza widoczność.
<laughs> O Boże.
Pewnie przeciwgazowa, nie?
No tak, ale jaki tu jest gaz?
Patrz, Tumberski, mogę takie coś zrobić.
Czekaj. Jak się robi?
R. Nie, T? T.
Pająków milion.
Owszem.
Kurde, pająki mnie atakują, a ja idę z tym. Paliwem. Ktoś mi pomoże?
Nie.
Dzięki.
No idę, ale jesteś trochę daleko. Widzę tą piczę za wami.
Boże. Ja mam adrenalinę jakąś, nie wiem, po co ona jest.
No, uderz go! No nie, no zaś mnie zeżre ten duży pająk, tak? No, super.
No, to jest boss.
Tam leży koło mnie paliwo, bo mi wypadło. A scenka też jak gdyby jakieś podłoga tylko.
Boże, jak się drży, ludzie. Mam strzelbę, mogę wykraftować.
Isne.
To ja chcę.
Słucham?
Mam szoguna, no. Będziemy go bić, no to...
No widzę.
Gdzie jest ta Aga teraz? Skoro zabita.
Koło mnie tam paliwo leżało, musicie podnieść. No ona cały czas mnie ten pająk wielki zabija, ty.
Ja mam teraz wyrzutnie płomieni, w sensie tą i nara.
No nie wiem, jak zmienić. Aha, dobra. Kliknięciem. A jak latarki wyłączacie i załączacie?
Nie wiem, nie da się chyba.
Almost there! I ten akcent, kocham.
Tutaj ten pająk przeszedł przed chwilą, ty widziałaś to?
Idzie, mały.
Ja mam flamethrower i nara.
Nie, duży. Kurwa, wypierdalać.
Wziąłeś te rzeczy. Czekaj.
A ten flamethrower to jest badziewie, bo to ma
Chcesz mnie leczyć, tak?
No leczę cię, no. Jeszcze do połowy apteczki.
Dobra, okej.
ten flamethrower ma tylko jakieś 10 naboi, więc to wszystko zaraz się kończy.
Zabija go, kurwa. Jak tam przejść do was?
Tutaj wziął King in the North.
Nie wiem, którędy. Tu jest jakaś pułapka zaś, Boże.
O kurde, gdzieś się zbaczyłam.
O kurwa, w pułapce jestem.
Idę.
Za tobą, nie za tobą.
Zabiła mnie.
Rozbrój mi to.
Uciekaj.
Jak te drzwi zamyka?
No ale...
Czym to się robi?
FM.
Nie da się zamknąć tych drzwi.
Pociesza mnie tylko to, że jak wyrzucimy tą na przykład kanister, bo nas zabije, to tam zostaje, a nie, że wraca na początek.
No tak, tylko gdzieś ten mój został.
Puk, puk, puk.
Dobra, idę, spróbuję się dostać do tego kani. Dobra, widzę, co z tym kani.
Aha. Co się tu kurwa dzieje?
Zabiłem go strzelbą.
El Chapo jakieś zabił.
Potrzebowałem leczenia.
Jak się robi w ogóle czat?
Jestem u góry.
Okej, super.
Ale ona mi się odnawia chyba ta apteczka.
Jak się czat był?
Gdzie mam z tym iść?
O, fuck me.
Do niebieskiego.
Gównem. O Boże, jak to mnie gryzie ten pająk, to ja mogę iść z tym.
Czekaj, idę, idę.
Trzeba Zudiza chyba uratować.
Chyba.
Na razie cię osłaniam z tym paliwem.
Może on nie może szybciej iść z tym?
Nie.
Nie. Właśnie o to chodzi, że nie. Czekaj, jeszcze cię podleczę może trochę, co?
To jest pająk, kurwa, zdupiaj.
Lecę, lecę. Ale
Ja coś
Aha,
spoko cię
słyszę.
zmienił tego. Zmienił killera.
mogę cię leczyć jak ten.
Tak.
Mogę cię leczyć, jak biegniesz z czymś, więc spoko, nie?
Pięknie, to za dużo powiedziałem.
Tu jest pająk.
Znaczy, no idzie sobie, wiesz. Dobra, pipę bomb robię.
No zdupiaj.
No i co teraz?
Ta strzelba, dwa strzały i on umarł od razu.
Ej, a tutaj się jak coś...
O kurwa!
Active the crank zrobiłam.
Oślepiłem i spierdalam.
Perfect timing. Jakiś mnie odrodzi kiedyś?
No właśnie chciałem tam iść, ale mi tutaj przyszedł. Czekaj, może tędy się da jakoś przejść.
Są tutaj jakieś schody na dół?
Tu nie da się tu nigdzie iść.
Dobra, ja jestem. Zaraz będę.
Da się przejść.
Kończył mi się sprint.
Kurwa.
Nie, te zielone skrzynie miałem ci powiedzieć.
No ale dużo jest zasobów, no mogę się ruszyć już? Pierdolę.
Dobra, ja nie wiem, jak się tej bomby używa, kurde.
No kurwa, rozkładasz takie blueprinty, jak craftujesz hit.
King of the North to jest, a Zudiz?
A Zudiza dalej jest nieodrodzona.
Ja pierdolę.
Rescue Zudiz, dobra.
To jest... No właśnie.
Jak ja mam stąd zejść? O! Nara.
Kurde, gdzie to?
To chyba jedyna droga ucieczki przed nim.
Dobra, jak się tą bombę bym chciała...
Ja tu umarłem.
Aha, wyjebałam się tą...
Nie mogę wyjść stąd.
Ja pierdziel, co ja se zrobiłam.
Tu masz na kroczkę, na kraczka.
Ja nie mam nóg, nie mam rąk i nie mam głowy.
Aha.
Kurwa.
Bo nie rzuciłam, nie wiedziałam, jak tą bombę rzucić.
No nie chuja, nie, ja się nie dostanę do Zudizy.
To co, kampi tu?
Ale to jakiś taki King Kong łazi jakby, kuźwa.
O Boże.
Jezu, pato!
Aha. Głowa ci odpadła i ręka.
A ty też nie masz wszystkiego.
Faktycznie. Czemu Zudizy nikt nie ratował?
Ten już robi...
Dobra, oni robią korbkę.
Nie wychodzą już.
Aha, no to fajnie.
Bo ona ten Arni Master napisał tu something na Arni Master Tyry.
Zajebiście.
Patrz, że pająków się mu zrespiło hit.
Nie. Bardzo dobrze.
Wszędzie, którym nie szedłem, to był ten zabójca do Zudiza.
No, ja się wysadziłam, też spoko. Ratuję kogoś.
No na pewno nie mnie.
Mnie.
Ktoś mnie ratuje też teraz. Czekaj, nie wiem, czy mnie.
No aha.
Jakaś kolejka, what the fuck.
W ogóle jak tu się leczyć?
To ktoś się może uleczyć tylko.
Samemu też się leczą, właśnie się bandażował.
Ale to musi mieć apteczkę.
Może sobie wytworzył albo znalazł.
No okej. Super.
Kurwa, to może zabić ten kurwa ten? Pojebany jeżdżący?
Pewnie tak. Pewnie po to jest.
Gdzie to się idzie teraz?
On tu chodzi.
O mnie.
Tam trzeba uratować kogoś.
No wiem tylko, że on tu chodzi.
No mnie.
Mhm. No chodzi koło tych drzwi, więc ja nie wiem. On tu jest. Mhm.
Aha, wyrwał, to już koniec.
Oślepiłem go.
No jestem, dobra, pomóż.
Aha.
Kurde, no.
No patrz!
Aha.
No.
Aha.
Boże, no.
Teraz póki ją zabiję.
No i co, uratujesz go?
No nie.
A widać jego krwawe stópki jak chodzi. Pojebany on jakiś jest.
No, kampi cały czas, nie?
Ja go mogę oślepiać, ale co? Już tam do drzwi nie pójdę. Wszystkiego nie zrobię.
Kuźwa, nawet tutaj będą kampić w tej grze, że nada.
Nie, porażka.
Co te kółeczko?
Ale tamten też nie żyje, czemu?
No ale nie widzę drzwi do otwarcia żadnych.
Ten nikt nie żyje, a on otwierał kurwa tą korbkę.
A gdzie jest Aga?
Ale on poszedł kogoś uratować.
Aga leży tam pod tymi drzwiami.
No ale leży, no i co?
<laughs> Leżę tam dalej?
Nie, już zniknęła teraz.
Jeszcze ten chłopoczek jest, ale on się bawi tymi. On pająki se zabija, więc nie wiem. Mógłby chyba pomóc, nie?
A jak się zmienia postać Aga, którą obserwuję?
Klikasz myszką po prostu.
Okej.
No odciągnąłem go, musiałbym go zabić.
Kurwa.
Dobra, idę.
Musiałbym szczelbę wytworzyć.
Not enough, nic nie mogę wytworzyć.
Ja też nie mogę. Potrzebuję 30, kurwa! Oślepiłem go.
Próbuję się do was dostać.
Ostatnią chwilę to był.
Kurde.
Można by go teraz było odrodzić. No dobra.
Cholera jasna, jak się tam dostać? Dobra, lecę tędy.
4 minuty zostały.
Oho.
Kurwa, jakiś pociąg jedzie.
Najpierw go trzeba było oślepić, a potem go zabić.
No, powodzenia.
No Boże! No serio!
Kuźwa, jak się tam dostać do tych drzwi? Mam tego dość już.
No kurwa, mój plan był idealny.
Mhm.
Moja szczelba, moje wszystko.
No cóż. Dlaczego tylko mnie kampi? On jest jakiś pojebany.
No dobra, no tam są te drzwi, ale jak się mam tam dostać? Kuźwa, no.
No ale co ci to da? <coughs>
I w ogóle biegają we dwóch w kółko i nic nie robią. A ten się zabija tylko z wysokości jak skacze i tyle.
No. Czekają sobie na wyjście pewnie i tyle.
Tamtędy.
Chyba trzeba możesz moją szczelbę wziąć na przykład.
A raczej wątpię.
Najpierw chciałabym się, kuźwa, w ogóle do was dostać, wiesz?
Chciałem go oślepić i go zabić szczelbą. To oczywiście pułapek milion.
Aga śmierć.
Nie, nie, nie. Tędy biegłam, tak, to jest ta droga.
No to zamiast będę 30 teraz tych, to pozdro.
Dobra. A po co ona się drze, ta moja teraz? Bo nie rozumiem. Aha, fajnie.
Czemu nie mogę tego otworzyć zaś?
Nie mogę, not enough. Tą bombę bym mu choć...
30 musi być, ja mam 22.
Ale ja bym tą bombę, może tą bombą bym rzuciła.
28, jeszcze 2.
Not enough. To jakiś transporter od kota przeszukałam, kisnę.
Dobra, robię tą szczelbę.
A ja spróbuję zrobić tą bombę.
Zostały wam niecałe 2 minuty.
Jest! Mam bombę.
Trzeba tam rzucić to.
Ja nie wiem, jak się rzuca tą bombę.
Tak jak sobie wysadziłaś wcześniej.
Tak, tylko właśnie się wysadzam, a nie chcę umrzeć. Tumberski, gdzie jesteś?
Pobiegnę, uratowałem tego.
Oni już otwierają wyjście.
No, otwieraj.
Zostało ostatnie pokrętło zostało im.
Boże, musimy tu jechać teraz tu.
Żeby otworzyć. No, ostatni ten im został do pociągnięcia.
Chodź tutaj, Tumberski, bo ja tu sama...
No staram się dotrzeć, to jest długa droga.
Mogę tą bombę rzucić, ale kurde...
I tak nie zdążymy, bo już minuta została.
Wyjebał go?
No, ciebie wyjebało.
Kurde! Co za gówno.
Nie umiem tam iść teraz już nawet, którędy nie wiem.
No to Boże się ogarnij. Oni coś pisali, ale nie wiem.
Come on, get up, leave him.
Ale co leave him?
Never mind, die then. No.
Ej, ale to mówiłam coś, pisałam. Asshole!
Nie mam czym bić.
No ale przyszliby tu, to by ci pomogli, nie?
Oni uciekli. Jak się w ogóle pisze tutaj na czacie?
Enterem.
Enter to sobie przycisk.
Bo to kurwa klikałem nie było nic wcześniej, pojebane to jest. Mogę go zgłosić? Jak się kurwa zgłasza?
Nie wiem. Oni przetrwali. Mhm.
No raczej.
Dwight uciekł.
No mam tu ludzi, ale tylko tych właśnie co przetrwali. Gdzie jest kurwa killer, to go zgłosić.
No, ja nie wiem, czy...
No ale może sobie tak grać. Zamiast przyjść wszyscy cię uratować, to wszyscy kurwa poszli uciekać, to co?
No nieważne, bez przesady, miał jeszcze 10 celów do zrobienia, żeby uciec, on w ogóle sobie stał przy mnie już koniec.
No!
No kurwa bez przesady.